Siemanko, ja jestem NooBek 271 i witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dawno w sumie nie było odcinka, ale nie ukrywam, że było to spowodowane tym, że trochę się zdenerwowałem na mój program do nagrywania, bo jakby teraz mam już piąty poziom, nie grałem prawie w ogóle, a w poprzednim sezonie dobiłem poziom 55, a chyba był 37 na ostatnim odcinku i po prostu planowałem zrobić opening taki mały z tylu poziomów na polowaniu na Squeaka lub Belle, ale niestety jakby nie wyszło, bo coś się z nagrywaniem stało i po prostu nic się nie dało jakby zrobić z tym nagraniem niestety. A mam na ten moment na koncie 13 159 monet i mam pomysł. Zobaczcie, co ja dzisiaj mam w sklepie. Srebrny ból. Więc sobie to kupimy. Ale zanim, to otworzymy sobie Megaboxa, bo mogę. Więc dobra, otwieramy. A, nic nie ma. Okej. I bonus. Dobra. Więc po prostu kupujemy srebrnego bula, myślę. Jeszcze sobie go przetestujemy, zanim go kupię. No jest spoko. Okej. Jakoś tak animacji strzelania nie ma zmienionej, więc słabo trochę, niestety. Okej. Naładujemy sobie ulta. Wlecimy w robota, zobaczymy. Po prostu w ulcie się zmieniło chyba tylko smuga taka lekka, która za mną jak idzie teraz, to ona leciała trochę szybciej i trochę większa była. Zobaczcie. A tutaj akurat nie było widać. Patrzcie. Leci ta smuga taka za mną, a to poza tym to nic chyba, więc dobra. Kupujemy tego złotego złotego, tak, złotego, srebrnego bula. I sobie go przetestujemy. Tylko gdzie ja tu mam bula? Gdzie tu jest ból? Tu jest ból. I ten skin. No to myślę, że teraz sobie Star Power jeszcze muszę wybrać. Bo nie pamiętam, który był lepszy. To jest ta tarcza. Okej, no dobra, weźmiemy tak jak jest. I pójdziemy, myślę, na ten nowy tryb, bo jest tryb, chociaż tutaj mapa Bulla jest średnia, ale dobra. Możemy zagrać. Jak spadnę z tej 20 rangi, to sobie najwyżej odrobię po odcinku. Okej. Tutaj ja pójdę trochę na bok i od boku będę ich brał, myślę. No. Tak Aj. Coś mi nie wyszło i nie zdążyłem się uleczyć. Okej, tak patrzę, że Szelka próbuje jakoś strasznie raszować. Co tak ten Stu mi takie obrażenia zadaje, co? Bo ja nie mam pewności. Okej. Nie zmarnuję ulty na razie. Ojej, co ja zrobiłem? Nieważne. Zostanę i się uleczę. No, nawet nie muszę już do końca. Okej. Zrobimy tak. Przerzucimy. Ja się uleczę. I wjadę w tego Stu. Aj. Aj, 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 aj. To będzie na 100% porażka. No. My nawet tam nie mamy szans jakby podejść, niestety. A Stu jakieś kosmiczne obrażenia mi zadaje, więc nie wiem jak. No, no nie no. Może za 3 się uda? Aj. Co się stało, że mi tą piłką nawet nie... Piłką. Ja sobie ucieknę, bo nie chcę zginąć. No i zdobywamy punkt. W sensie 2 nawet. Tak samo jak oni. Okej. 2 na 2 teraz zostaliśmy. No. Już 1 na 1. Podanie do... No super podanie. Już miałem mówić, że podanie do Colette. Ale podaniem bym tego już nie nazwał. Bo ta Colette odeszła. Aj, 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 aj. Dobra, może to obronię. Jest dobrze. Jest dobrze. Trafiłem? No co to ma być? Co to za gówno? Okej. Niezłe podanie. Colette zaczęło uciekać. No nie, no nie, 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 nie. Okej. Może za 3. Nie no. No to jest po prostu oszukane, nie? Heh. I co wy mi powiecie, że to jest niby normalny tryb.
Nie. Nie, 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 nie. O nie. No nie, na serio. Dobra. Bullem zagramy nadal, ale nie na tym trybie. To nie jest tryb dla mnie. Sobie chcę odrobić chociaż tego Bulla. Czy na hejście byłoby dobre? Spróbujemy na hejście. No, na hejście spróbujemy. <laughs> Będzie łatwiej niż na tamtym trybie. Dynamike i Bibi, a w przeciwnym teamie nie patrzyłem, kto jest, ale może być Nita. Oj, nie ma Nity. Chyba nie ma Nity. No nie ma Nity. A ja jakoś dziwnie zlamiłem. No nie wiem. Nie wiem, co ze mną jest nie tak, że tak jakoś strasznie lamię. No, dobra, teraz już powinno być dobrze. No jest okej, wygraliśmy. Nie ukrywam, że dosyć <laughs> wyrównane szanse były na tą wygraną. Dobra, odrobiłem pucharki. Szybko było, więc może zagramy sobie... A nie wiem. Okej, zagramy sobie w ten tryb, w którym nie dostaje się i nie traci pucharków. Bo jest ta mapa dnia. Kiedyś za takie mapy dostawało pucharki, nie wiem, czemu już się nie dostaje. Nie wiem, na serio. Oho, Daryl. Ja jestem ciekawy, ile zajmuje takie stanie w tym trybie, żeby w sensie... Że w sensie jestem ciekawy, ile bym musiał stać w tym kółku, żeby jakby zdobyć, rozumiecie? Okej. Okej. Udało mi się uleczyć. Jeszcze tutaj nie zginąłem. Przegrywamy niestety. Na procenty. Okej. Teraz już stąd mogę uciekać, chociaż ja myślę, że ja tutaj jeszcze będę stał. Albo dobra, nie. Nieźle to rozegrałem ogólnie. Lecimy na środek. Wygramy to? Nie wiem. Nie, nie wygramy tego. Nie wygramy tego. Co?
Czy wy widzieliście tego tika, który wyszedł z tego kółka, z tego obrębu, w którym się punkty dostaje? Nie wierzę po prostu, więc trochę słabo. Dobra. To tak. Myślę, że to będzie koniec tego odcinka i w przyszłym czasie możecie się spodziewać odcinka schowanego. No po prostu zrobiłem nową mapę jakiś tam czas temu, więc mogę wam ją nawet już pokazać. Jest ona zrobiona tak na szybko. Tutaj jest cały czas jezioro, tutaj są teleporty. Może być ciężko, ale wiecie. I myślę, że to będzie taki specjalny odcinek, w którym po prostu ja będę się chował i na przykład trzech czy tam pięciu widzów, czy tam nie wiem ilu, będzie się po prostu, będzie mnie szukało i ten, kto znajdzie, wygrywa. Tam będzie ileś rund, myślę. Więc chyba rozumiecie. Dobra. No to tak wyglądała ta mapka. Wyjdziemy z niej, bo tam nie ma już co robić, więc po prostu to będzie na tyle z tego odcinka. Do zobaczenia i cześć!